Wczoraj zrobiliśmy sobie pierwszy od dawna wieczór gamingowy. No siema. Jak już niektórzy zapewne się domyślają po tytule.
Co to za melodia?
Sigma, wyluzuj, to Zenek Martyniuk jest. Mówiłem, żebyś tego gówna nie słuchał.
Het uniwersum zingt voor mij!
Dobra, nieważne. No, jak już mówiłem, zapewne ci, którzy są ogarnięci i potrafią czytać, domyślili się, że wczoraj graliśmy sobie w Overwatcha. Nie za długo, ale zawsze. Miła odmiana od siedzenia i gapienia się w komputer albo po prostu nie robienia niczego. Zatem jestem z tego powodu mega zadowolony, dało mi to trochę radości, minimalnie radości z życia w tej nudzie. No, to tyle. Więc zatem to tyle ode mnie w ten... Nie no, żartuję. Jeszcze jest jedna rzecz. Udało mi się ustawić progi wspierania kanału. Możecie je sobie zobaczyć. Są bardzo fajnie opisane. Wydaje mi się, że oferuję fajne rzeczy. Tylko niestety popełniłem błąd w nazewnictwie i o ile są one zaakceptowane i były zaakceptowane już dzisiaj rano, to niestety musiałem zmienić nazwę jednego z nich i ponownie poszło to do akceptacji. W momencie, w którym wy to oglądacie, możliwe, że już wszystko jest klepnięte, nazywa się tak jak trzeba i jest po prostu tak jak trzeba, bo właściwie nic się tam nie zmienia poza nazwami, bo były dwie takie same, a nie powinny być dwie takie same, bo zresztą zobaczycie. Zobaczymy, czy w ogóle ktokolwiek zgadnie, skąd wziąłem nazwy tych progów. Pomijając ostatniego, pomijając ostatni, bo on jest dość oczywisty. Chodzi mi o adept, ekspert, specjalista, mistrz i tak dalej. Jeżeli się kapniecie, skąd to jest, skąd wzięła się inspiracja, napiszcie o tym w komentarzu. Pierwsza osoba, która napisze, no, dostanie ode mnie coś w nagrodę za to, że chwilę pomyślała. I teraz to już jest naprawdę wszystko. Jutro będę, przynajmniej po tym jak skończę wszystkie inne rzeczy, przygotowywał film do recenzji. Dzisiaj prawdopodobnie będę kończył scenariusz i jutro, zatem czeka mnie pracowity tydzień. Zachęcam do skorzystania z opcji wspierania. Nawet to minimum to będzie dla mnie zawsze wielka pomoc, a wydaje mi się, że <clears throat> progi i kwoty, jakie sobie za nie zażądałem, są bardzo racjonalne. No ale to do Was zależy, czy z tego korzystacie, czy z tego skorzystacie, czy nie. Tym razem to już naprawdę wszystko. Zatem tyle ode mnie w ten wspierający poniedziałek. Do następnego.
Link do tego, o czym pisałem rok temu, jak również wszystkie inne, o których potencjalnie wspominałem wcześniej, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.